Witam Was w takim oto odcineczku z Paldea Adventure Chest. Struktura papieru mimo wszystko fajnie wykonana, bo taka chropowata. Kurde, nie mam Wam jak tego zmieścić. Będziemy trzymać tak. O, tu mam kamerę do nagrywania. I zobaczmy. Tak na szybko, bo wiemy, co tu jest. Chodzi o boostery. I tak to się właśnie otwiera. Nie wiem, czy to wyciągać. Później sobie to wyciągnę. Pi, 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 pi. Tutaj jest jakiś deczek, pudełeczko, naklejki. To nie będziemy tego patrzeć. Promki. I tu są boostery. O, ale jest Paradox, Obsidian, Paradox. A, to tylko jedna Paldea. Dobra, bo szybko Wam pokażę. Naklejki, cyk. Pseudoalbum, cyk. Pusty deck holder. O, a tu coś jeszcze jest. Aha, tu są promki. Brakuje mi właśnie do kolekcji promek. Bardzo ładna promeczka. Cyk. No i deck holder. Cyk. I tu są jeszcze takie... Są promki? Tu jest tylko ten y, z Sprigatito promką. To nie są promeczki. Są normalne karty. Ale zobaczmy, co w tych boosterach. Ile tu mamy? sześć boosterów. Co? Scarlet Violet, dwa Obsidiany, Paradox. Kurczę, jedna Paldea. Myślałem, że to są dwie Paldea. W ogóle nie wiedziałem, że tu Paradox jest. No to dobra, lecimy. Scarlet and Violet, base set. Tutaj niczego nie szukam tak naprawdę, ale jak coś wpadnie, to będzie luks. Dobra. I lecimy. Miałem to już dawno. Miałem to już dawno otwierać, nie było okazji. W ogóle skąd ja to dostałem? Żona mi to kupiła. O, może co trafi. Zobaczymy. A w międzyczasie ten Scarlet Violet pod górkę, pod górkę ostatnio, pod górkę wszystko to. Te scarletowe, violetowe rzeczy z base setu. Zobaczymy Obsidian. Obsidian to też już prawie full. Tam chyba trochę reversów mi brakuje, ale tam byłem dogadany z kimś, to może się uda już skompletować. Parę rewersików to tak jakbym nie miał, tak jakby był ten master set. A może sobie kupię chińskiego tam Magikarpa albo co. I bang! Złoty Artazon! No, widzicie? Jest jednak dropik. Proszę bardzo, złoty Artazon. Wiadomo, to, to chyba warte zdychę może. Albo dwie, nie wiem. To nie jest drogie. Ale pierwszy dropix. I Kodzik dla Was. Dawno z Obsydiana w ogóle chyba dropa nie miałem. Tak? A może miałem. Się myli wszystko. No ale ładnie. Złoty Artazon już jest. Przynajmniej nie będzie pusty. Już jest fajnie. Coś tam żona wypatrzyła. Kupiła mi to, nie wiem na co to było. Na co mi to kupiła? Na urodziny? To chyba z rok już to mam. Nie pamiętam, mam na święta. Ale jak ja tutaj stoję? Tu mam kamerę, tu mam ten. Przesuńmy to. Lecim. Kupiłem sobie w ogóle na temu stojak taki duży, żeby trochę oddalić kadr, bo mam za blisko. A w międzyczasie Greedent, proszę bardzo, E X, kolejny dropik. No, coś się przynajmniej dzieje. Za całe zero złotych, bo jakiś kupon był, cztery przedmioty za darmo, tylko muszę później jeszcze dokupić za dwieście. To w sumie za dwieście złotych chyba nakupiłem z dziesięć rzeczy, co i za darmo przesyłka z Chin w dwóch paczkach. No, żal nie skorzystać, a chciałem tam takie opakowanie przenośne na puzzle. Też dostałem za darmo, bo cztery rzeczy za darmo można było wziąć i kilka rzeczy za dwieście złotych. No to żal było nie skorzystać, a w międzyczasie, tak jak myślałem, karpia nie będzie, nie było, nie ma i nie będzie. I co z tym karpiem zrobić? Jakiegoś Japończyka kupić? Tylko to nie jest master set. Byleby był chociaż. Oj, ten karp. A w międzyczasie jeszcze dwa paradoksy. I tutaj pełne nic. I the last one. No to szybko pójdzie. Tu w ogóle leży zafoliowany Pikachu, nie? Creepy. W worku. Lecimy. Ostatnia paczka. Z Paradoksa. Sikające flamingi. Lary w rewersie. Krewetka w rewersie i Steelix w rewersie. No tym razem tutaj z Paradoksa nic. Jedyne dropy to z Obsydiana i ten oto złoty Artazo, no to jak widzicie, Paldean Chest, yy, skarby, no to musiało być złoto, nie? No i wpadło złoto, bo był skarb. No i fajny ten Pikachu, to mi się podoba, promki fajne. Materiał to tyle. Przypominam o konkursie. Konkursik, puszka z Prismatika, Prismatic, Traumatic, może dla kogoś nadtraumatic. W tym materiale to tyle. Żegnam Was, salut!